Pana Jana Jachymiaka wszyscy przed momentem powitani. Ta uroczystość dzisiaj, święto niepodległości, myślę, zawrzeć ją można między dwoma słowami. Wdzięczność i zobowiązanie. Pamiętamy o każdym. Każdego chcemy zawołać po imieniu, którzy przed wiekiem wyruszyli na szlak niepodległości, aby po ponadwiekowej niewoli, gdy Polski nie było na mapach Europy, wyruszyć na ten szlak. On był prostym rolnikiem, młodym człowiekiem. Całe życie było przed nim, ale porzucił swe gospodarstwo, aby iść walczyć w legionach polskich na ochotnika. Garstka tych młodych ludzi wśród milionów Polaków na stos rzuciła swój życia los. On miał to szczęście, opiekę Pana Boga, że przeżył, ale ten szlak bojowy, który przeszedł, który zakończył się pod Kostiuchnówką, ostatnią wielką bitwą Legionów Polskich, gdzie pod Wołczeckiem ranny dostał się do niewoli, zakończyły się te jego zmagania, ale wcześniej była kampania w Karpatach, potem w Besarabii. Myślę, że wiele razy tam, setki kilometrów na wschód stąd, przypominał sobie, patrząc na tamte szczyty, nie tak ostre jak tutaj swój dom rodzinny. Ten szlak przez słynne bitwy legionowe pod Mołotkowem i później cała Rzeczpospolita Rafajłowska u boku generała Hallera, Rafajów, Pasieczna. Te wszystkie miejsca, ale legioniści pozostawili tam jeden szlak, znaczy jeden znak, który pozostaje do dzisiaj. Na przełęczy Rogodze, przełęczy Plantyrskiej wybudowali 7-metrowy krzyż. Wielokrotnie w ostatnich 100 latach niszczony, stoi tam nadal, ma 7 metrów i pod tym krzyżem młody jego rówieśnik, prosty chłopak z Krakowa, rzeźnik Adam Szania, być może gdzieś się spotkali na tym szlaku legionowym, wyrzeźbił Wykuł takie słowa. Młodzieży Polska, patrz na ten krzyż, to Legiony Polskie wzniosły go wzwyż, przechodząc przez góry, doły, wały, dla Ciebie, Polsko, dla Twej chwały. I to jest to drugie słowo, nasze zobowiązanie. Ponad wiek później ta nasza współczesna niepodległość, ten wiek, który poza nami tak krwawy, tyle ofiar było, żeby żyć w niepodległej Polsce. I niepodległa Polska dzisiaj, to myślę, wszyscy dostrzegamy bardzo wyraźnie, nie jest dana raz na zawsze. O nią trzeba zabiegać codziennie, ale myślę, te najważniejsze zmagania toczy każdy z nas w swym domu rodzinnym. Takie niewidzialne zmagania, ale o wychowanie młodego pokolenia, naszych synów, wnuków, dzieci, żeby one szły dalej tym szlakiem, którym podążamy już od ponad 1050 lat, żeby znów polska młodzież i te pokolenia, które przyjdą po nas, mogły stanąć i budować kolejne krzyże. Nie ofiar, ale te, które dają siłę dla Ciebie, Polsko, i dla Twej chwały. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Czarny Dunajec i 14 sołectw, które należy do tej gminy na przestrzeni wieków, bo trzeba liczyć to od XVI wieku, wydało wielu bohaterów. Wiele historii zostało całkowicie zapomnianych, ale cieszę się niezmiernie z tego, że są ludzie, którzy chcą te historie dla nas przypomnieć. W ostatnim czasie odkryliśmy historię bohatera naszego ze Starego Bystrego, który uczestniczył w rzezi wołyńskiej. Dzisiaj dzięki staraniom rodziny pana Jachymiaka możemy poznać naszego kolejnego bohatera, jak tutaj mówił pan dyrektor, który był prostym człowiekiem, ale jako prosty człowiek wiedział, jakie ma powinności i obowiązki względem ojczyzny. I to jest to, co najważniejsze i to lekcja, którą my musimy jako ludzie współcześni pamiętać i ją codziennie i na nowo odkrywać, że warto za naszą ojczyznę, za tą wolność. Jako człowiek młody mogę powiedzieć, że nigdy nie byłem zagrożony tym, że ojczyzna może być utracona, że moglibyśmy się czegokolwiek obawiać. Teraz w mediach są powtarzane fakty i pierwszy raz może zaglądać na naszą granicę wojna. Mówi się o wojnie hybrydowej, ale to jest dopiero pierwszy raz. Dlatego warto się jednoczyć, a trzeba się jednoczyć na przykładach, na wzorach, które musimy naśladować. I ten wzór Naszego bohatera, naszego rodaka z Czarnego Dunajca Jana Jachymiaka będzie już wzorem, który będziemy mogli na co dzień i przez kolejne lata pokazywać naszym dzieciom i młodzieży, których powinniśmy wychowywać w duchu umiłowania do ojczyzny. Z tego miejsca również bardzo serdecznie chciałbym poza rodziną podziękować IPN-owi tutaj na ręce pana dyrektora za to, że niesiecie tą misję, że ukazujecie nam i całej Polsce wielu bohaterów, którzy przez miniony system byli skazani na zapomnienie. Myślę, że to, co robi się teraz w kraju, to będzie procentowało w przyszłości. Cześć i chwała bohaterom.
Do uczestników uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Szanowni Państwo, odzyskanie przez Polskę niepodległości po 123 latach było wydarzeniem wyjątkowym. Mimo rozbiorów, konsekwentnie prowadzonej polityki eliminowania polskości, mimo przegranych powstań w 1918 roku ojczyzna szybko się odrodziła. Stało się tak dzięki pracy pokoleń patriotów, którzy dbali o polskość, pielęgnowali ją, nie pozwalali zapomnieć. To właśnie dzięki nim ojczyzna dynamicznie tworzyła instytucje, budowała administrację, formowała Wojsko Polskie. Wszystko to pozwoliło powstrzymać bolszewicką nawałę w 1920 roku. Oddając hołd bohaterom, którzy ponad 100 lat temu odzyskali dla nas niepodległość, pamiętajmy również o tych, którzy stoją na jej straży dzisiaj. Nasi żołnierze bronią polskiej granicy, walczą w wojnie hybrydowej, nie ulegając prowokacjom, dbając o bezpieczeństwo Polaków, tak jak ich poprzednicy, spełniają słowa przysięgi. Formuła konfliktu się zmieniła, ale polski żołnierz jest taki sam. Niezmienne pozostają jej patriotyzm, morale, honor, troska o bezpieczeństwo Polski i jej mieszkańców. Te wszystkie wartości symbolizuje mundur, dlatego dziś wzywam do okazania szacunku tym, którzy w mundurach z biało-czerwoną flagą na ramieniu służą nam wszystkim. Poświęcają się dla ojczyzny, ryzykują zdrowie oraz życie. W tym szczególnym dniu wyraźmy nasze wsparcie żołnierzom Wojska Polskiego. Podziękujmy za ich trud i zaangażowanie. To właśnie dzięki nim możemy cieszyć się Narodowym Świętem Niepodległości. Z wyrazami szacunku minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak. Dziękuję.
Zostają
Gdy 14 października 2019 roku w Centralnym Archiwum Wojskowym w Rembertowie trzymałem w dłoniach teczkę odznaczeniową dziadka, ręce mi się trzęsły. Mam świadomość, że był jednym z wielu, którzy nie szczędzili zdrowia, narażali życie, zasłużyli na szacunek i pamięć. Zdrowie stracił w kampanii karpackiej. Zima przełomu 1914 i 15 roku raczyła Legionów 30-stopniowym mrozem. Życia o mało nie stracił w największej bitwie legionistów pod Kostiuchnówką 5 lipca 1916 roku. Ciężko ranny pod Wołczeckiem dostał się do rosyjskiej niewoli i został osadzony w obozie jenieckim w Kałudze. Odprawą Komendy Legionów z 30 września 1916 roku został odznaczony brązowym medalem waleczności. Z niewoli wrócił w sierpniu 1918 roku i pozostał już w domu ze względu na odniesione rany. Historia jakich wiele z tego okresu. Z tym, że gdy zarządzeniem prezydenta Rzeczpospolitej z 24 października 1931 roku odznaczony został Krzyżem Niepodległości, orderu nie odebrał. Do dziś nie wiemy dlaczego. Najprawdopodobniej nie było go stać na opłatę, do której był zobowiązany. Najstarsza jego córka Zofia w wieku 89 lat wspominała, że w domu było bardzo biednie, choć nie musiało. Dziadek był małorolnym chłopem, ponadto trudnił się wikliniarstwem, koszykarstwem, rękodziełem użytkowym, miotły, grabie i inne podobne przedmioty codziennego użytku, którymi handlował na tutejszym jarmarku, a także w Jabłonce. Dziadek zmarł śmiercią naturalną 1 listopada 1970 roku w wieku 77 lat. W 2016 roku nad mogiłą dziadka obiecałem jemu i sobie, że odtworzę jego historię, na ile to będzie możliwe, i zapewnię godny nagrobek i pamięć. Wniosek o uznanie mogiły dziadka za grób weterana złożyłem za pośrednictwem Urzędu Gminy w Czarnym Dunajcu w marcu 2020 roku. 31 maja tego roku mogiła dziadka została wpisana do ewidencji grobu weteranów walk o wolność i niepodległość Polski. 8 sierpnia złożyłem do prezesa IPN wniosek o przyznanie świadczenia pieniężnego na pokrycie kosztów budowy nagrobku weterana. Prezes IPN uznał wniosek za zasadny i powierzył mi realizację tego zadania. Dziś świętujemy odroczoną wdzięczność naszej ojczyzny wobec Jana Jachymiaka, legionisty, weterana walk o wolność i niepodległość Polski, kawalera Krzyża Niepodległości. By godnie i parafrazując słowa Henryka Sienkiewicza, z przynależną cnotliwym chwałą i powszechną miłością okryty spoczywał.
Panie Grzegorzu, proszę do przyjęcia.
Może z drugiej strony.
Dziękuję bardzo. Proszę księdza dziekana o poświęcenie pomnika.
Dzisiejszą uroczystość polecamy miłosierdziu Boga wszystkich naszych rodaków, którzy na różnych frontach wojen, powstaniach i obozach oddali swoje życie w obronie Ojczyzny za wolność naszą i waszą. Walczyli bowiem często także w obronie innych narodów. Prosimy, aby Bóg zechciał przyjąć ich ofiary razem ze zbawczą ofiarą swojego umiłowanego Syna. Jesteśmy przekonani, że Ojczyzna, ten wspólny dom wszystkich Polaków, jest bezcenną wartością, dla ocalenia której potrzeba ofiary życia, ale także ofiary pracy, cierpienia, uczciwego wypełniania wielkich i małych obowiązków. Te umiejętności chcemy się uczyć od naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość zapłacili najwyższą cenę. Oddali swoje życie, swoją młodość, swoje zdrowie dla Ojczyzny. Prośmy Pana Boga, aby świętej pamięci Jana Jachymiaka obdarzył wieczną nagrodą, a nas żyjących hojnym błogosławieństwem, byśmy potrafili żyć już nie dla siebie, ale dla bliźnich, dla Niego samego, który nas stworzył i będzie nas sądził. Niech to miejsce będzie błogosławione i poświęcone. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Dziękuję księdzu dziekanowi za poświęcenie.